Sprawiedliwego wylejcie chmury. O, wstrzymaj, wstrzymaj Twoje zagniewanie i grzechów naszych zapomnij już, Panie.
W śpiewie ludu tęsknota, oczekiwanie, kiedy Zbawiciela ześlesz nam, Panie, kiedy się spełnią Twych słów obietnice i przyjdzie Syn Twój, by wieczne ofiarować nam życie. Ześlij Zbawcę na ziemię, zmiłuj się, Boże. Wszyscy prosimy o to w pokorze. Bóg się zlitował, bo lud z wiarą prosił, z wielką pokorą modły zanosił. W Nazarecie Panna czysta, skromna, święta, codzienną pracą i modlitwą jest zajęta. Wtem przed nią staje postać cała w bieli, Boży posłaniec, zwiastun nadziei.
Witaj, Maryjo, bądź pozdrowiona, łaską Najwyższego Tyś opromieniona. Ty ze wszystkich niewiast zostałaś wybrana na Matkę Zbawiciela Jezusa Pana.
Jak pragnie Bóg, tak niech się stanie. Jam Twoją służebnicą jest, Panie.
O Mario, czemu pobladłaś? Tyś można, jak inna żadna. Jednorodzony, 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 jednorodzony.
Wybrała się Maryja do krewnej, Elżbiety. Idzie z pośpiechem, choć to niełatwa droga. Maryja, pierwsze w świecie tabernakulum, niesie w sercu samego Boga. Elżbieta, gdy tylko Maryję ujrzała, z okrzykiem radości naprzeciw wychodzi.
A skądże mi to, że matka mojego Pana do mnie przychodzi? Błogosławiona jesteś, Panno jedyna, świat długo czekał na Bożego Syna. A ty matką Jego zostałaś wybrana i z wiarą przyjęłaś słowa zwiastowania. Ludzie cię po wieki będą błogosławić i twojego Syna, bo idzie świat zbawić.
Maryja nic nie mówi. Z wielkiego wzruszenia śpiewa radosny Magnificat, hymn uwielbienia.
Magnificat, Magnificat, Magnificat anima mea.
Spis ludności nie ma rady, zapisać się trzeba. Z Maryją do Betlejem święty Józef zmierza. Już wieczór blisko, do drzwi Józef puka. Schronienia, noclegu dla Maryi szuka.
Kto zaprosi do domu, kto ugościć może? Maryja taka słaba, dopomóż nam Boże.
Nikt ich do domu nie zaprosił, poszli do stajenki. Tu nadszedł czas rozwiązania dla Najświętszej Panienki.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności, promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria in excelsis Deo.
W domu chleba narodził się Zbawiciel, bo po hebrajsku Betlejem znaczy dom chleba. W domu chleba narodził się ten, który chlebem życie się stanie, abyśmy mogli żyć dla nieba.
Święta noc.
Laska.
Się spełni cud.
Gdzie się spełnił cud.
Jezus z darów bardzo się raduje, gdy je sercem szczerym człowiek ofiaruje. Dając dziesiąteczko, co mieliście najlepszego, uznaliście w nim przeto Boga prawdziwego. Jezusowi potrzeba właśnie takiej wiary. Trzeba by mu ufać i kochać bez miary.
Na niebie gwiazda zabłysła i jasno lśni, wskazując drogę mędrcom, aby za nią szli. Z dalekiego wschodu długo wędrowali, po drodze Heroda o dziecię pytali. Kacprze, Melchiorze, Baltazarze, co Jezusowi przynieśliście w darze?
Gwiazdy na niebie, co nas prowadziły, o tym dziesięciu tak wiele mówiły. Boga w nim i Zbawcę wyznajemy i jako królowi pokłon oddać chcemy. Nazywają nas mędrcami, przeto nas słuchajcie, zostawcie wszystko i Boga szukajcie. Na niebie gwiazd wiele poprowadzą każdego, kto pragnie odnaleźć Boga prawdziwego.
O gwiazdo betlejemska, zaświeć na niebie mym. Szukam Cię wśród nocy, tęsknię za światłem Twym. W naszych sercach miej mieszkanie, dobry Jezu niech się stanie najpiękniejszy w świecie cud. Bóg swym ciałem karmi lud, a my sercem Go przyjmiemy, kochać, kochać Go będziemy. Przygotuję Ci serce niewinne, takie jasne, radosne i czyste. Przygotuję Ci serce, o Chryste. Przygotuję Ci serce ofiarne, precz odrzucę, co kusi i wabi.
Nadzieją i wiarą, ci serce miłością.
Pięknie.
Brawo, brawo, brawo.